Witam wszystkich bardzo serdecznie, Lutek z tej strony i kontynuujemy przygody w Kingdom Come Deliverance dwa. W ostatnim odcinku pogodziliśmy dwie wioski. Znaleźliśmy ten słup graniczny, który tu gdzieś się znajdował i, i także misji coraz mniej pobocznych, ale jeszcze dodajmy sobie misje związane z, z, z właśnie tymi znacznikami, czyli te nowe aktywności. Sprawdźmy, co tam nas czeka. Tu sobie trochę odblokujemy przynajmniej i tu tak samo te chmurki. Dobra. I jeszcze przed całkowitym jakby pójściem tam, to się chętnie prześpię. Zapiszemy stan aktualny. To miejsce do spania to jest super. Yy, To się do szesnastej. Do szesnastej spać.
Teda ty chlupáči.
Coś tam zjemy. Dodajmy to jedzenie do... Gdzie jest ten miód? Dobra. Ciekawe, jak w ogóle używać tego slotu większego, nie? Bo tu jeszcze teoretycznie mamy cztery miejsca. Tu mamy jakieś dodatkowe miejsca na broń. Nie mam pojęcia, jak to uczynić.
Zdravím.
Co se tady stalo?
Nic moc. A doufám...
Ukaž mi zboží.
A co ty masz?
Rád bych se po...
No. Jo, to...
Dobra. Zerknijmy, jak wygląda kodeks. Co my tam żeśmy mieli? Kroniki. Jeżeli chodzi o, o tą całą tu poboczne, aktywne, wykonane wszystkie. Ale reputację mamy w miarę wszędzie ok, nie? Tak, w Tachowie uśmiechnięta, tu w Żelejowie, obozie, w Seminie.
Jedem!
Dobra, pędź.
Ja!
Tamta co robi? Pędźmy, pędźmy.
Ja!
Następnych misji.
Ja!
No co to w ogóle jest za miejsce? Cmentarz? Nauczyłeś się grobie, że Troskowicki cmentarz. Łopaty nie potrzebuję. Pewnie mieszka jakiś grabarz, nie?
Něco jsem slyšel.
Wiać.
Rychle!
Mhm, już tu niedaleko jesteśmy.
Ja!
Jest jakiś domek, tu jest jakiś obóz. Ciekawe.
Co?
Tohle je naše místo. Vypadni, nebo si tě podám.
Takovýho zvládnem.
Neoberem ho?
Czego?
Tak, bude to?
Prostě ho sundáme!
Já to myslím vážně.
Neserte se s ním!
Poslechni ho a zmiz.
Neser!
Jen počkej. Já tě naučím. Hovado jedno.
Ukaž se!
Ubožáku.
A, spierdzielaj.
Na tohle nemáš. Hej, dostaňte ho!
Tak dělat.
Lej go.
Poplach! Do boje!
Wszyscy? Bandyci zesrani. O. Ten to w ogóle zginął. Nie wiem, czy go nasz pieseł chyba załatwił. Śpi. Jest, coś tam nam dolega? Jesteśmy tylko tyle, że zakrwawieni. Mhm. Dobra. No i git. No i git. Łuk. Jak wygląda sytuacja z łukiem? Moc i trwałość. A u koniuszego? U, słaby stan. No się zastanawiam, czy ja się nie przeniosę przypadkiem na, na łuk.
Mm. No, mi się wydaje, że ja chyba się na łuk przeniosę. Tego się pozbędziemy. No fakt, że moc jest większa, nie? Ale to można wrzucić na konia. Razem z bełtami. No. Materiały spoko. Zadania inne. Możemy użyć do naprawy czegoś? Do naprawy tarczy tylko. Tego już nie naprawimy, co tu jest, chociaż to możemy naprawić chyba tylko. A jakieś umiejętności rzemieślnicze mamy? Mm, mm, mm. No w sumie tego nie mamy. Alchemię mamy prawie na full dobitą, nie? Jazdę konną też mamy dużą. Zaklinacza psów, o. To można tu do pieseła coś dodać. Nie wiem, co tu jest. Punkty z doda- za dodatki, czyli dwa punkty możemy tu dodać, tak? E, tak, już mówię, co tam jest. Jeśli twój pies spowoduje u przeciwnika krwotok, utrata krwi, a potem przytomność nastąpi szybciej. Posłuszeństwo orzecha będzie miało czasem dwadzieścia pięć wolniej. Obcy psy nie będą na ciebie szczekać i ograniczą warczenie. Może to przydać choćby wtedy, gdy zaproszony. Okej. Daj głos. Nauczyłeś się orzechach na hałas, ściągnął na siebie uwagę. O, też fajne. Ciepłota ciała. Kiedy śpisz, szukaj, poluj. Te rany szarpane mi się podobają. I to chyba jeszcze damy. Bierz go. No to dwudziesty poziom aż musimy mieć. E, ja bym dodał posłuszeństwo orzecha. Jednak bardziej mi zależy na to, żeby on był posłuszny. Z wiedzą coś mamy? Jeden punkt. Hmm. Przetrwanie. Twoje strzały i bełty mają lepsze właściwości balistyczne, dzięki czemu lecą szybciej i dalej, z większą siłą przebicia. Też fajne to jest, to może podamy. Jeszcze w sumie jedną mamy włóczyki. Jakość posłania wzrasta. Kiedy masz w inwentarzu ponad trzydzieści świeżych, to już ok. Jeśli gotujesz, suszysz, to nie.
To jakoś nie jest potrzebne. Ze złodziejstwa mamy poziom jeden, ale nie używam na razie. Polowanie też na razie sobie zostawmy. Wiedzę też. Jazda konna. Okej, konik ładnie. Walka. Strzelectwo musimy ogarnąć jeszcze w trakcie. A jeżeli chodzi o atrybuty takie jak siła czy coś, nie wiem w sumie jakie on to, to strasznie wolno leci, nie? A jest też trochę tych umiejętności, jak widać, nie? Które możemy poprawić. Tu mam na przykład silne ramię, tak? Potężny trzask. Po wykonaniu dodatkowego uniku w oknie czasowym na doskonały blok dostaniesz premię piętnaście procent do ataków bronią. O, a to by było fajne. Akurat. Retoryka. Łatwiej jest ci sprzedawać kradzione towary. Dostajesz premię plus dwa do testów umiejętności. Rzemieślnik. Eliksiry, zioła, receptury, książki związane z alchemią kupisz. Ok, to jest ogólnie sprzedaż. Tutaj to nic nie ma. Dobra. Nie ma co jakby przeciągać. Lecimy. O, Apolena. Apolena. Elegancko. No i fajnie, że punkt jest, nie? Znacznik. Może bym cię pochwalił, ale ty jesteś cały brudny, tak jak ja w sumie.
Ale ty psisko jedno.
Žibřit říkal, že bys možná uvítal pomoc.
Jo, to jdeš jak na zavolanou. Zrovna před pár dnama jsem koupil, jak ten mladý poděs ucejtil vlky, tak...
Jeden by řekl, že se ovce drží.
No právě. Tenhle beran si to namířil, s... teď právě stýč.
Nech mě hádat.
Ještě před pár rok, ty seš ještě mladý.
Pomůžu ti.
To bude kousek tady vle...
To se mnou...
Ba ne.
Hm.
Tak se zatím měj.
Mhm. Retoryka plus jedenaście. Otrzymałem marchewkę. Znajdź zaginionego barana.
Dívej, co pro tebe mám.
Yy, może jeść to niekoniecznie, ale...
Stopa.
Śledź. Dobra. Yy, zaginiony baran. A co tu się dziwić, jak, jak jest to wszystko blisko lasu. Że jakiś wilk zaatakował czy coś. Wilków żadnych nie widzę. Jeszcze. Miejmy nadzieję, że przed... O. Dobra, wilków jest jednak trochę. Zaklinacz plów. Witalność. Spierdzieliły? Te. Może... O, widzę barana. Chwieniu.
To bude ten ztracený beran. Nazdar, ovce. Neboj, jdem domů.
Idziesz? To chodź. No, B B. Jesteśmy kawałek drogi. No chodź.
Sedni. Říkám, sedni. No jasný, leda za mrkev.
Hmm. No chodź, bo cię wilki zeżrą.
Idziesz? Choć orzech, wiem, że tam są te wilki, ale wycofały się. Z przodu są? A nie widzę nic. Mm, nieźle dostał strzała. Dobra, chodź, chodź, bo tu jest droga. <clears throat> Do góry teraz. No, chodź, kozo. Znaczy owco. Teraz do góry. No. Tu. Tam w ogóle coś jest. Jakiś punkt obserwacyjny. O fuj. Jakieś truchło. <clears throat> Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, owco. Baranie. No.
Chceš slyšet vtip? Víš, co řekne vlk, když potká ovci?
To.
Je mi pochutnáním. <laughs> No dobře. Zas tak vtipný to nebyl.
No raczej nie. Jakieś wilki tu znowu słyszę. Czy one by bo tak blisko gdzieś były? Dobra, chodź. Owcu. No. Tu, tu, tu. Za mną, za mną. Tu. I tu.
Hodný psisko, hodný. Omlouvám se.
Gadaj ze mną. Bardzo dobra zupa. Ech, może tu trzeba cię od... Chyba że ci trzeba coś powiedzieć. Mm.
Utíkej, jsou to vlci.
I co? O, no i trzeba było do stada zaprowadzić.
Tak, toho berana jsem ti přived.
No, a jak to? To seš zlatej.
Taky, že málem bylo.
To ti patří můj obdiv.
Takže si nějakou odměnu zasloužil.
To určitě, to rozhodně. <laughs> Ta... Na brzkou shledanou, příteli.
No i git. Gotowana marchewka, suszone jabłko, bandaż. Coś tam się dostało, nie? Trochę też jakichś umiejętności wpadło, nie? Jak przetrwanie, łuczyki, wiedza. Nie, to wszystko chyba to samo. Pies, zaklinacz psów. Ten ostatni jest fajny na dwudziestym poziomie akurat, bardzo by mi się przydał. Wzmocnienie osogi, ok, jest ok. Jest ok, także lecimy teraz z powrotem do Troskowic czy do Tachowa. Chyba do Tachowa to sobie tam zapiszemy.
Buď zdrav.
Ty też umyjmy się przy okazji. Dobra, zapiszmy i prześpijmy się do rana.
A co mamy tutaj w sumie za umiejętność cały czas taką? Yy... Nie wiem, co to za umiejętność jest. Mapa. Kodeks, gracz. Jest to ostrogi. sto procent. Posłuszeństwo jest. Konik to ok. Mhm. Reputacja wszędzie git. Wzmocnienia. Nadasz na mitycznego herosa. Masz są psem chora charyzma rośnie. Ostrogi. No dobra. Ewentualnie możemy zobaczyć te kowalstwo pójść teraz znowu.
Děvka skurvená.
Ja bym może wziął i zagadał z nim.
Buď zdrav.
Naprawił trochę ekwipunku. Tu jest ogólna jakość. W sumie nie jest aż tak źle. Tu sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ono się tak nie psuje. Jedynie miecz trochę trzeba było pod...
Pojďme si pro...
Hmm.
A pak...
Výborně.
No.
Byla radost s tebou obchodovat.
Miecz to jest git. Miecz to zawsze powinien być full. Jeszcze jak on jest naostrzony, nie? Tarcza. E, dobra, co ja tu jeszcze chciałem? A, ogólny też zamysł jest z tym questem, żeby ogarnąć... Mhm. Zaginiony czeladnik.
Co to bude takhle?
Můžu se ještě...
No, co?
Napadá tě kudy mo...
Na Semín vede jen jedna cesta, ale má...
Dobře.
No, u...
W stronę Samina. Czyli tu.
Ym... Dobra. Konika potrzebuję. O, jest.
Rychle! Rychle!
Dobra. Myślę, że na chwilę obecną odcinek zakończymy, ale w następnym odcinku zrobimy ten quest. Jeżeli coś jeszcze się wyświetli, to zrobimy następny. I może coś zaczniemy działać już z tymi zaległymi questami, także może coś związanego z tym obozem koczowników w końcu się ruszy, także dzięki, że oglądaliście i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!